Przed nami bardzo ciekawy tydzień, pęknięcia w amerykańskim systemie bankowym i gospodarczym oraz zapowiedź przerwy w zacieśnianiu pozwalają sądzić, że dolar straci do euro. No a czy euro-dolar może być tak niewrażliwy na ostatnie newsy? W dzisiejszym materiale oprócz przejścia przez kalendarz makro podsumujmy bieżące fundamenty panujące na rynku euro-dolara oraz japońskiego jena, tak by na koniec stworzyć oczywiście plan na handel na ten tydzień. Więc patrząc na kalendarz, dziś otrzymaliśmy już słabe P M I dla przemysłu ze Stanów, co pozwoliło podbić kurs E T K oraz dotarły wieści ze spotkania z OPEC, który to postanowił ograniczyć wydobycie o milion baryłek dziennie, co znów podbiło cenę czarnego złota na tyle, że otworzyliśmy się luką na Brent oraz W T I. Ale czy to oznacza koniec spadków na ropie? No być może, ale to też trzeba powiedzieć, że nie jest żadną tragedią. Musimy na to spojrzeć nieco inaczej. Najprawdopodobniej cena po tej reakcji spadnie i będzie się konsolidować w przedziale sześćdziesięciu do osiemdziesięciu dolarów, ponieważ widzimy, no, że ta strefa, em, wygląda, jakby to było to, w co celuje OPEC. I sprawia to też, że ich marże są wystarczające, ale też cena nie jest na tyle wysoka, aby inni gracze mogli dołączyć na rynek, którzy mają wyższy próg opłacalności, jak na przykład odwierty offshore'owe. To też widać po ilości odwiertów właśnie. Możemy zauważyć, że ilość w totalu zaczęła spadać w momencie, gdy cena zaczęła się konsolidować poniżej granicy osiemdziesięciu dolarów za baryłkę. I to też działa w drugą stronę i myślę, że możemy spać spokojnie, ponieważ moglibyśmy się zacząć martwić, gdyby ta ilość nadal pikowała w dół. A to jest oczywiście odczyt Baker Hughes, który śledzi amerykańskie odwierty, natomiast jak wiemy, amerykańskie firmy działają nie tylko w samej Ameryce Północnej. A więc reasumując, spodziewałbym się dalszej konsolidacji we wspomnianym przedziale pomimo ostatniego cięcia. A patrząc na resztę dni, mamy dalej P M I, tym razem z usług z U S A, które jeśli zawiodą, no będzie to kolejny sygnał dla euro do wzrostu. A na koniec tygodnia mamy oczywiście payrollsy, jednak tym razem piątek mamy oczywiście święto i największe centra finansowe jak Nowy Jork i Londyn nie pracują, więc sam piątek, e, raczej będzie nudny i pewnie większość ruchów zostanie wykonana w ciągu tygodnia. Chyba że zobaczymy jakiś spory odchył od prognozy, wtedy ta zmniejszona płynność może zagrać na naszą niekorzyść i może się zdarzyć, że cały ruch zostanie zanego-, zanegowany, ale o tym za chwilę. Idąc dalej w kwestii ostatnich, e, wydarzeń z bankami, no tu można przytoczyć jedną kwestię. Otóż banki amerykańskie mimo wszystko wyglądają na stabilniejsze ze względu na model finansowania, który preferują tamtejsze firmy. W Stanach zdecydowana większość firm finansuje się emisją obligacji, natomiast w Europie kredytami bankowymi. Dlatego jeśli E B C ma zamiar iść z podwyżkami, jeśli jeszcze sporo do góry, to w teorii może mieć to mocniejszy wpływ na gospodarkę niż to miało miejsce w U S A. Z drugiej strony to pomoże w walce z inflacją, choć myślę, że już obecne stopy procentowe działają na konsumentów, ponieważ inflacja na przykład w Niemczech spadła do siedem i osiem dziesiątych procent z dziewięciu i trzech procent. Oczywiście no tutaj również największy wpływ miały spadki cen energii, no to trzeba zaznaczyć.
I tak, kiedy banki centralne trzymają się polityki zależnej od danych, kurs wymiany Forex powinien być, powinny być określane na podstawie statystyk makroekonomicznych. Jednak no, w rzeczywistości nie wszystko jest takie proste. Czasami emocje lub zdefiniowana strategia spekulacyjna stają się ważniejsze właśnie niż same fundamenty. No, typowym przykładem jest zasada kupuj plotki, sprzedawaj fakty, dzięki której kurs euro-dolara nieco spadł. A spowolnienie bazowego P C E do czterech i sześć dziesiątych procent, czyli najniższego poziomu od października dwa tysiące dwudziestego pierwszego oraz spadek inflacji do trzech dziesiątych procent miesiąc do miesiąca potwierdziły, że marcowa podwyżka stóp będzie ostatnią w cyklu polityki pieniężnej Fed. Akcje rosły, a rentowności obligacji skarbowych spadały, no co zwykle odbierane jest jako poprawa globalnego apetytu na ryzyko i w teorii powinno to oddziaływać na euro-dolara, ale no nie tym razem. A zamiast zwiększać szanse na utrzymanie stopy funduszy federalnych na poziomie pięciu procent w maju, rynek kontraktów terminowych obniżył je z pięćdziesięciu, z sześćdziesięciu do pięćdziesięciu dwóch procent, no wzmacniając oczywiście tym samym dolara. Podobna sytuacja miała miejsce w Europie, tylko w drugą stronę. Zamiast zareagować na nowy rekordowy poziom inflacji bazowej na poziomie pięć i siedem dziesiątych, podwyższeniem oczekiwanego szczytu stopy depozytowej, instrumenty pochodne obniżyły ją z trzech i siedem do trzech i sześć dziesiątych procent. No wtedy też rentowności niemieckich obligacji spadły, ciągnąc w dół właśnie euro-dolara. No jest to trochę sprzeczne z logiką, ale rynek czasami działa wbrew fundamentom, wbrew danym i Fedowi, przez co no właśnie od czasu do czasu jest za to karany. A reasumując, no to co wiemy do tej pory, po opublikowanych danych Fed albo podniesie stopę maksymalnie do pięć dwadzieścia pięć, albo już skończył z podwyżkami, podczas gdy E B C doda pewnie dwadzieścia pięć punktów bazowych jeszcze ze trzy, może cztery razy. I ta dywergencja w polityce pieniężnej no sugeruje, no, że rajd na E T K powinien być kontynuowany. No jednak psychologia jest bardzo ważna na rynku Forex oczywiście. Jeśli rynek nie idzie w oczekiwanym kierunku, jest bardziej prawdopodobne, że pójdzie w przeciwnym kierunku, prawda? Na im dłużej pomysły właśnie traderów czy inwestorów nie zaczną się realizować, no tym oczywiście wiadomo, że większe wtedy jest prawdopodobieństwo, że w panice zaczną realizować zyski. Więc jeśli euro-dolar nie przekroczy jeden zero dziewięć, dlaczego nie wyjść z longów? No tak więc ze względu na zasadę kupuj, na, kupuj plotki, sprzedawaj fakty i kwartalnemu rebalancingowi, spadek euro-dolara wydaje się logiczny, no ale też sądzę, że fundamenty wcześniej czy później przejmą rynek. Logika w dłuższym terminie no, z reguły wygrywa z emocjami, a Fed lubi też czasem ukarać za działanie wbrew sobie. I tutaj eksperci Bloomberga spodziewają się spowolnienia zatrudnienia i średnich płac w U S A, no co jest złą wiadomością dla dolara oczywiście. A tym samym trend wzrostowy na E T K trwa nadal, a jakieś korekty zawsze będą się pojawiać. I tutaj odnosząc się już do samego wykresu, sądzę, że jest to jeszcze dobry moment na jakiegoś krótkiego shorta, jednak jeśli niedźwiedzie nie przebiją wsparcia na jeden zero siedemdziesiąt, jeden zero siedem pięć pięć, jeden zero siedem siedem i tutaj troszeczkę niżej jeden zero sześć dziewięć pięć, jeden zero siedem jeden, Realizowałbym zysk i wchodziłbym w longi. Teraz przechodzimy do jena i tutaj no, wracamy do OPEC Plus i jego nieoczekiwanej decyzji, która spowodowała spadek wartości jena. No, słabość J P Y wynika nie tylko ze wzrostu rentowności obligacji skarbowych. Japonia jest importerem netto produktów energetycznych. No, poza tym kraj boryka się z deficytem w handlu zagranicznym, a wzrost cen ropy Brent i W T I pogarsza obecną sytuację, no, ponieważ zwiększa tą lukę pomiędzy importem a eksportem w ujęciu wartościowym. I tu według Sumitomo Mitsui Banking kontynuacja rajdu cen ropy spowoduje spadek jena. Jednak sytuacja no, nie jest chyba aż taka zła. Fed koncentruje się na inflacji bazowej, która powinna nadal spowalniać przy schładzaniu się rynku pracy i niższym popycie wewnętrznym, a cykl zacieśnienia monetarnego powinien się wkrótce zakończyć, co powinno też w teorii osłabić dolara. Poza tym B O J powinien rozpocząć normalizację monetarną, bo nowy prezes no, w teorii <laughs> jakby nie miał wyboru, o czym też już rozmawiamy od wielu tygodni. Dlatego najprawdopodobniej trend na dolarze z jenem pozostanie spadkowy, a obecny wzrost, ten w sumie który był niedawno, jest no, tylko korektą. I jeśli cena spadnie poniżej sto trzydzieści dwa siedemdziesiąt i sto trzydzieści dwa czterdzieści, to będzie, myślę, dobre potwierdzenie na wejście w shorty. I to by było w sumie tyle ode mnie w dniu dzisiejszym. Dzięki za uwagę i słyszymy się w kolejnym materiale.